Dzień dobry Państwu. Dzisiaj opowiem o historii metodologii Lean Six Sigma. Dlaczego czasami słyszymy o Lean Six Sigmie, czasami słyszymy o Leanie, czasami o Six Sigmie. Dlaczego Lean Manufacturing, Lean Management, Lean Office, Lean Administration. O tym wszystkim sobie za chwileczkę powiemy. Trzy filary całej metodologii Lean Six Sigma. Lean, Six Sigma i Project Management. To zupełnie, zupełnie różne obszary wiedzy. Lean, narzędzia związane z produktywnością, ze szczegółami w procesie, z efektywnością procesu, cały czas sprawdzanie czasu, balansowanie, ale to jest wszystko praca z narzędziami w miejscu wykonywania procesu. Strasznie ważne słowo w Leanie gemba, gdzie bardzo wiele rzeczy wykonujemy w miejscu wykonywania właśnie procesów w gembie. Jest gemba walking, gembutsu, czyli rzeczy związane, obrabiane, przesuwane, procesowane w gembie. Jest Six Sigma, statystyka, duża wiedza statystyczna, opis procesu, mapowanie procesu, dashboardy, rozkład normalny, outliery i wszystkie rzeczy związane ze statystyczną opisem procesu. I mamy Project Management, czyli umiejętności prowadzenia projektu, umiejętności zarządzania zespołem i cały duży bagaż umiejętności miękkich, które do każdego wprowadzenia każdej zmiany potrzeba. W zmianie procesowej, gdzie zawsze są ludzie, zawsze jest wykonywanie pewnych działań, operatorzy, szczególnie te umiejętności miękkie są potrzebne, bardzo często zaniedbywane. I też częsty błąd na rynku, który obserwuję, to jest stosowanie poszczególnych wybiórczych narzędzi jako takie wyspy niby dobrej jakości. No, niestety, ten cały komplet narzędzi dopełnia różne obszary wprowadzania zmiany procesowej. Dlatego musi być ona kompletna, dlatego wyciąganie poszczególnych narzędzi bardzo często kończy się porażką. Jak słyszę, że firmy wdrażają Lean zaczynając od 5S, bez żadnego wdrożenia, bez infrastruktury procesowej, jakościowej, bez osób odpowiedzialnych za efekty tych warsztatów, no to kończy się tak, jak kończy się, porażkami albo totalnie niewykorzystaniem właściwym narzędzia, albo wręcz zerowy wpływ na EBITDA czy na wyniki firmy. Historycznie tak naprawdę te metodologie powstawały totalnie obok siebie. Six Sigma, kontynent amerykański, Duży koncern Motorola w latach 80., 85, 87 zlecił statystykowi z MIT, Michaelowi Haremu, stworzenie metodologii, która pozwoli zarządzać procesami, która wykorzysta świat statystyki, wykorzysta świat jakości, połączy go i wykorzysta ten świat jakości do fizycznego, rzeczywistego zarządzania procesami. I tak powstała pierwsza metodologia historycznie DMAIC, którą stworzył pan Michael Hare. Wziął wszystkie narzędzia, które wówczas były znane na rynku jakościowym, pan Taylor, pan Deming, pan Shewhart, pan Ishikawa i wszystkie te narzędzia, które w statystyce, które mogły mieć zastosowanie do procesu, zaprojektował w postaci takiego cyklu, który nazywamy DMAIC, DMAIC, od nazw pierwszych faz, czyli Define, Measure, Analyze, Improve, Control. Ci z Państwa, którzy gdzieś kojarzą z tyłu głowy PDCA, to mogą odnieść wrażenie, że to jest dość podobna rzecz. Tak, to oczywiście było robione na bazie PDCA i można powiedzieć, że to jest dość podobna rzecz, ale z drugiej strony kompletnie inna, dlatego że to są bardzo konkretne fazy, bardzo taki czytelny roadmap po kolei z czynnościami, które się wykonuje, z bardzo dużą ilością narzędzi jakościowych i, co ważne, narzędzi statystycznych, ale nie taka czysta, teoretyczna, akademicka statystyka, tylko statystyka delikatnie wypłaszczona, urealniona, taką, którą możemy zastosować do rzeczywistych procesów. Nie będziemy się uczyli o różnych rozkładach na przykład danych, których w życiu nie zastosujemy. Uczymy się o jednym, ale się nauczymy o nim. Zaczniemy stosować ten rozkład, a nie wiecznie mówić o średniej albo średnim wyniku w procesie. To jest Six Sigma i to jest ten pierwszy historycznie DMAIC. Później tak naprawdę był problem z zastosowaniem tych DMAIC'ów, tych projektów DMAIC'owych, tych kół, które trzeba było kręcić. Padało pytanie, no dobrze, w którym procesie, od którego zacząć, czy ten proces jest dobry, czy nie, jak kręcić, ile tych kółek ma być jednocześnie, żeby to przyniosło efekt w biznesie. W związku z tym naturalnie powstała druga metodologia, BPMS, czyli Business Process Management System, dziewięciokrokowa metodologia, która uczy nas zarządzać procesem. Od pierwszego opisu poprzez właściciela, SI po granice, mapę, aż do miar, które wynikają z wymagań klienta, aż do finalnego dashboardu w procesie i zarządzaniem tym procesem przez zespół procesowy właśnie za pomocą dashboardu. Potem pączkowały już rozwijane przez biznes, czy to Motorola, czy to General Electric, pączkowały kolejne metodyki w całym programie Six Sigma. To jest NPI, czyli New Product Introduction, też jakby ucząca, pokazująca, w jaki sposób mamy wdrażać nowe procesy czy produkty, żeby one nie niszczyły, nie masakrowały wydolności dotychczasowych procesów. Workout, bardzo fajna metodologia, dlatego że w pewnym momencie biznes się zorientował, że oprócz tych dużych, statystycznych, ciężkich armat, ciężkich projektów, czasami jest bardzo wiele takiego szumów w procesie, takich drobnych zmian, drobnych rzeczy, takich nonsensów, które w zasadzie do wyczyszczenia są w miarę szybki sposób i w miarę prosty. Bardzo wiele rzeczy siedzi w głowach ludzi. Trzeba tylko to odpowiednio skomunikować, zidentyfikować, zanalizować i wdrożyć. Nie potrzebujemy tej wielkiej maszynerii DMAIC-u statystycznej. W związku z tym powstała, zaprojektowano metodologię Workout, bardzo szybki, bardzo sprawny warsztat, na którym analizujemy problem i dochodzimy już do bardzo szczegółowych rozwiązań, łącznie z planem wdrożenia. To jest Six Sigma, to jest statystyka, to jest opisywanie procesów historycznie DMAIC, BPMS, Workout i NPI z DFSS. Po drugiej stronie na kontynencie azjatyckim w Japonii powstawała metodologia Lean, a w zasadzie nie Lean, tylko Toyota Production System. Dlatego, że Toyota po II wojnie światowej, jak weszła w branżę motoryzacyjną, no, zaczęła różne rzeczy podpatrywać najpierw od Forda. Bardzo wiele rzeczy zaadoptowała, bardzo wielu rzeczom zaprzeczyła, robiąc to po swojemu, robiąc to lepiej, robiąc to troszeczkę inaczej. I tak w zasadzie powstał zupełnie inny system produkcyjny, co należy podkreślić. W dużej części jakby bazujący, ale w dużej części też będący w opozycji do systemu produkcyjnego pana Forda. De facto to jest zestaw narzędzi, które stworzyły cały system dopiero później, dlatego że ten cały zestaw narzędzi powstawał historycznie poprzez rozwiązywanie wielu problemów. Była grupa osób, grupa inżynierów jakościowych w Toyocie, którzy zabierali się za różne problemy. Był pan, który się zabrał za park maszynowy, stan techniczny, awaryjność maszyn, dostępność tych maszyn, produktywność. Był pan, który się zajął całym obszarem wiedzy, ludzi, wymiany, zastępowalności, przesuwaniami ludzkimi, bazy wiedzy. Był pan, który się zajął standardem procesu. Był pan, który się zajął taktowaniem procesu stanami magazynowymi i wszelkimi rzeczami związanymi z optymalizacją powierzchni produkcyjnej. I te wszystkie rozwiązywania problemów skutkowały powstawaniem konkretnych narzędzi implementowanych potem dalej i tworzyły tak naprawdę już cały portfel, cały zestaw narzędzi, które potem zaczął się krystalizować do właśnie Toyota Production System. W latach 90. Toyota, wychodząc na świat z całym swoim systemem produkcyjnym, no, wyszła też na Stany i tam dwóch inżynierów jakościowych w pewnym momencie w roku 97 postanowiło pokazać Toyota Production System światu. I powstała pierwsza książka opisująca system produkcyjny Toyoty. Niestety okazała się dość dużą porażką, to była Machine That Changed the World, czyli maszyny, które zmieniły świat. Rocznik statystyczny, który nie odniósł totalnie żadnego wrażenia na rynku nie zrobił, nie odniósł sukcesu, nie pokazywał tej metodologii od strony czy to narzędzi, czy od strony sposobu wdrażania. Potem powstała druga książka, Lean Thinking, którą właśnie napisał również pan Womack, pan Jones, już dużo lepsza, opisująca samą metodologię sposobu rozwiązywania pewnych problemów. I tu pojawiła się pierwsza nazwa Lean, czyli odchudzony, odtłuszczony, oczyszczony ze strat, bo tak naprawdę to jest właśnie podstawą Leanu. W bardzo wielu obszarach wyszukiwanie strat i za pomocą narzędzi najpierw uwidocznienie jej, a potem eliminacja. Stąd ta nazwa Lean. Bardzo wiele osób szuka książek, szuka literatury tej leanowej. Ja proponuję zawsze rozpocząć od Toyota Production System i tam poszukać nowych, fajnych autorów, którzy tworzyli tą metodologię i budowali ją od podstaw. W związku z tym mamy tą sekwencję, mamy ten kontekst problemu i rozwiązania. Ale do konkretnych pozycji książkowych zapraszam do kolejnego odcinka, gdzie w literaturze pokażę, które książki czytać, które nie, od której zacząć, bo jakby sekwencja czytania też jest ważna. To jest Lean, to jest dawna Toyota Production System. W Six Sigmie mamy opis statystyczny procesu przez pana Michaela Harry'ego, stworzony, rozwijany potem przez bardzo wiele biznesów. I mamy też trzecią nogę, czyli Project Management. Ja preferuję tą najbardziej ogólną, czyli PMI, czyli standard stworzony przez Project Management Institute, dlatego że on jest najbardziej ogólny, najbardziej fajny, pasujący do wszystkiego, a przede wszystkim pasujący do zmiany procesowej, którą prowadzimy. Tych umiejętności miękkich na pewno potrzebujemy. Bardzo wiele wdrożeń, bardzo wiele narzędzi niestety Nie uzyskuje swojego celu, nie osiąga efektów końcowych właśnie poprzez to, że nie potrafimy pokryć tego obszaru miękkiego, pracy z ludźmi, wdrażania zmiany. Pamiętajmy o tym, że ludzie mają emocje, ludzie mają swoje nastroje, postawy i te rzeczy behawioralno-emocjonalne bardzo często grają dużą rolę we wdrażaniu bardzo wielu rzeczy. I samo narzędzie może być cudowne, samo narzędzie inżyniersko perfekcyjne, natomiast w biznesie ogromną rolę odgrywają ludzie i to też trzeba jakby po pierwsze efektywnie, a po drugie skutecznie wdrażać. Temu służy Project Management. Na dole jeszcze widzicie Państwo Project Management Office, PMO. No właśnie, dlatego, że jeżeli rozkręcimy program na dużą skalę, to po jakimś czasie zaczną wychodzić pierwsze konflikty zasobowe, pierwsze konflikty czasowe, budżetowe. Zaczniemy dopytywać się o pewne rzeczy, zaczniemy budować pewien standard w tym procesie zarządzania projektem. Wówczas naturalnie powstaje potrzeba tej metodologii, metodyki PMO. Jak Państwo widzicie, sprawa bardzo świeża, lata 80., lata 90. tak naprawdę ta metodologia wyszła na świat dzienny, mówię o Leanie. PMI też świeża rzecz. Bardzo wiele biznesów w latach 2002-2004 w Stanach zaczęło te dwie metodologie łączyć. Gdzieś tam na początku tego wyścigu był General Electric, które w porozumieniu z Toyotą te dwie metodologie wiedzą, zaczęły się te dwa koncerny wymieniać i stosować oba narzędzia w połączeniu. I wówczas się okazało, że w zasadzie te dwie metodologie w bardzo wielu rzeczach się powtarzają, bardzo wielu rzeczy mają dokładnie tak samo rozwiązane. W niektórych rzeczach też się pięknie dopełniają, co powoduje, że cała metodologia połączona Lean Six Sigma jest naprawdę bardzo silnym narzędziem do tego, żeby usprawniać procesy, budować całą nową wydolność biznesu jako całego. Jeżeli robimy to poprzez projekty, a to jest jakby naturalne, że te zmiany w procesach robimy pewną zamkniętym cyklem działań, no to po jakimś czasie naturalnie nam się zaczyna jakby kreować potrzeba PMO, a ta metodologia budowania, w ogóle wiedza o budowaniu PMO, to już jest super świeża sprawa, to są późne lata 2000, gdzie coraz więcej biznesu faktycznie widzi, że Lean to nie jest 5S, Lean to nie jest tylko SMED, Six Sigma to nie jest tylko 2-3 projekty greenbeltowskie, mówię o DMAIC-u, tylko tak naprawdę strategiczne, biznesowe, cała infrastruktura jakościowa, którą trzeba właśnie za pomocą portfela projektów cały czas rozwijać. Co więcej, to się nigdy nie kończy, bo to jest continuous improvement, czyli w zasadzie ta infrastruktura jakościowa, te kółka muszą się toczyć w dużej ilości, małe, duże, w całej swojej rozciągłości i różnorodności, ale ktoś to tak naprawdę musi ogarnąć i temu służy właśnie implementacja PMO. I to w zasadzie tyle o historii. Więcej rzeczy nie ma co opowiadać, bo ono nie ma wpływu na same narzędzia. Po więcej szczegółów zapraszam na stronę leansixsigma.pl lub na pozostałe filmy, gdzie dowiecie się Państwo już o konkretnych narzędziach, o wdrażaniu ich, literatura i wszystkie poszczególne narzędzia z poszczególnych metodyk. Dziękuję.